Każdy z nas staje przed wyzwaniem – remontem łazienki. Zastanawiasz się, jak zamontować te wszystkie skomplikowane i zaawansowane technologicznie urządzenia? Czy to będzie łatwe? Jak to zrobić i ile zajmie czasu? Przychodzimy z pomocą. Kolejny element zestawu to deszczownica. Kolanko do deszczownicy mocujemy tak, by sama deszczownica była na wysokości około 2 metrów od powierzchni brodzika. Wkręcamy do gwintu w ścianie ramię prysznicowe. Przykręcamy głowicę prysznicową. Do ściany przymierzamy drążek prysznicowy, sprawdzamy pion, zaznaczamy miejsca na otwory i wiercimy. Uchwyty mocujemy do ściany. Następnie przykręcamy przyłącze węża, do niego wąż prysznicowy razem ze słuchawką. I gotowe! Zobacz więcej na stronie Roca Pro. Potrzebujesz porady? Napisz do nas.